Odchudzanie jest tysiąc razy łatwiejsze, jeśli jeździsz na rowerze, dlatego w dzisiejszym filmie chciałbym Ci przedstawić, jak możesz zgubić zbędną tkankę tłuszczową, jak możesz zredukować to, zwłaszcza kiedy jeździsz na rowerze, bo w tym przypadku będzie to ekstremalnie łatwe. Tylko musisz poznać jeden ekstremalnie ważny sekret, który pozwoli Ci to osiągnąć. Jeśli tego nie zrobisz, to waga może Ci iść nawet w górę. Także my jako kolarze, powiedzmy uśredniając dziennie, przez to, że robimy dwa, trzy, cztery treningi w tygodniu, spalamy na tych treningach dosyć dużą często ilość kalorii niż taki przeciętny Kowalski, no bo nie ukrywamy, taki przeciętny Kowalski idzie do pracy, wraca, może zrobi jakiś spacer i tak naprawdę tyle, a my jako kolarze możemy spalać od czterech do nawet dziesięciu tysięcy kalorii dodatkowych w tygodniu, dzięki czemu ta redukcja tkanki tłuszczowej powinna być dla nas ekstremalnie łatwa, ale, i tutaj jest ekstremalnie ważny punkt, jeśli Ty nie będziesz kontrolował planu żywieniowego, to sama aktywność nam nic nie da, bo jeśli Ty będziesz spalał na przykład w ciągu tygodnia, nie wiem, dziesięć tysięcy kalorii, ale będziesz przejadał dwanaście tysięcy kalorii, to w ciągu miesiąca waga niestety będzie Ci szła w górę i to jest klucz i to jest ten właśnie sekret, przez który większość kolarzy amatorów nie osiąga efektów albo nie mają otłuszczonej sylwetki, mają problem z wagą, ponieważ w ogóle tego nie robią. Dzieje się tak niestety dlatego, że okej, mamy dużo większą aktywność niż na przykład przeciętny Kowalski, ale do tego, żebyśmy mogli jeść dosłownie wszystko i tak ta waga nam by stała, to niestety dużo do tego brakuje, ponieważ my nie jesteśmy drugim Tadejem Pogaczarem czy na przykład Remco Evenepoelem. Oni, gdy na przykład jadą na trening, no to oni spalają pewnie po pięć, sześć, osiem tysięcy kalorii dziennie, dlatego oni mogą sobie pozwolić, żeby jeść wszystko i żeby im ta waga stała, żeby mieli otłuszczone sylwetki, chociaż pominę już w ogóle fakt, że oni i tak sobie wszystko kontrolują, bo wiadomo, są zawodowcami, ale no niestety tutaj jak my spalimy na jednym treningu dwa tysiące kalorii, no to już jest dużo, czy tam trzy, a nie ukrywamy, prawdopodobnie taki trening będziesz miał raz, może dwa razy w tygodniu, dlatego no jest to więcej niż przeciętny człowiek, ale nam dużo jeszcze brakuje do tego, żebyśmy mogli jeść wszystko i żeby nam waga stała, dlatego tutaj po prostu, żebyś zaczął gubić kilogramy jako kolarz amator, musisz skupić się na planie żywieniowym, ale co to w ogóle znaczy? Polecam tutaj tak naprawdę skupić się na dwóch najważniejszych elementach, bo będzie to najłatwiejsze i chodzi tutaj o kontrolę porcji i kontrolę proporcji. Kontrola porcji to jest tak naprawdę kontrola kalorii, czyli jeśli Ty na przykład dziennie uśredniając spalasz trzy tysiące kalorii jako kolarz amator, to musisz zacząć jeść mniej, czyli dostarczać mniej tej energii w ciągu dnia z pożywienia i nasz organizm zareaguje na to w ten sposób, że zacznie ten deficyt, czyli tą różnicę uzupełniać z tkanki tłuszczowej i zaczniesz po prostu spalać tkankę tłuszczową, czyli zaczniesz gubić te kilogramy. To jest najłatwiejsze, bo jest to moim zdaniem najprostsze, bo nie trzeba się skupiać na tym, żeby jeść jakieś skomplikowane przepisy, jakieś jagody goji, nie trzeba nawet też spędzać pięćdziesiąt godzin w tygodniu czasu na to, żeby to robić.
A możesz to właśnie w łatwy sposób sobie ogarnąć. I jeszcze tutaj jest druga ekstremalnie ważna rzecz, jest to kontrola proporcji, czyli tak naprawdę kontrola makroskładników. I tak naprawdę dam Ci tutaj prosty wzór, dzięki któremu będziesz wiedział, jak to ogarnąć. Polecam skupić się na rzeczy numer jeden, czyli kontroli białka, czyli musisz jeść większą ilość białka w ciągu dnia. Polecam tutaj jeść około jeden i pół do jeden przecinek osiem gramów na kilogram masy ciała. Jest to takie, powiedzmy, standardowe uśrednienie, że dla większości osób powinno być to ok ilość, czyli na przykład jak ja ważę około osiemdziesiąt kilogramów, no to ja powinienem jeść około, nie wiem, tam strzelam sto, sto trzydzieści, sto sześćdziesiąt gramów białka dziennie, to jest taka ilość. Jest to na tyle duża ilość białka, że jeśli Ty tego nie kontrolujesz, jeśli nigdy na to nie zwracałeś uwagi, to gwarantuję Ci, nie będziesz jadł tej ilości, jest to po prostu taka ilość, że musisz to kontrolować albo zwracać na to uwagę, żeby tyle przejadać, a to będzie miało dużo korzyści, ponieważ zachowasz masę mięśniową, co spowoduje, że Twoja sylwetka ogólnie będzie dużo lepiej wyglądała, przyspieszysz sobie metabolizm, bo właśnie przez tą masę mięśniową i przez to, że białko jest samo z siebie takim makroskładnikiem, że po prostu przyspiesza nam metabolizm. Będziesz się lepiej regenerował, zwłaszcza jak jeździmy na rowerze, no to tutaj wiadomo, że te mięśnie dostają i potrzebują budulca do tego, żeby tą masę zachować i się zregenerować. No i też będziesz chodził dużo bardziej najedzony, dzięki czemu kontrola tej kaloryki będzie dla Ciebie dużo łatwiejsza. Spróbuj sobie teraz nawet aktualnie przepijać trzy jakieś jogurty proteinowe w ciągu dnia. Gwarantuję Ci, że sam fakt, że zaczniesz to robić, spowoduje, że będzie Ci się chciało dużo mniej jeść, bo białko po prostu tak na nas działa. Też jeszcze kolejny taki mini tip, to polecam się skupić trochę na kontroli tłuszczu, ale tylko i wyłącznie na tym, żebyś jadł tego tłuszczu jak najmniej jak się da. Stety lub niestety tłuszcz ma dużą ilość kalorii, niestety mało się nim najadamy, ma największą ilość kalorii na jeden gram, dlatego nawet mała ilość tłuszczy, i mam to na myśli jakieś orzechy, masła, masło orzechowe, oliwy, tego typu rzeczy. Będzie to bardzo mała ilość, bardzo duża kalorii, co będzie powodowało, że przejedzenie odpowiedniej ilości kalorii będzie dla Ciebie bardzo łatwe, a będzie powodowało, że w ogóle nie będziesz najedzony, no bo wiadomo, zjemy całą garść orzechów, a to może być nawet pięćset kalorii, w ogóle się tym nie najemy, a no duża ilość kalorii, dlatego polecam raczej tego unikać. No i też kolejnym takim krokiem, o który większość kolarzy, amatorów w ogóle na to nie zwraca uwagę, a jest to trening siłowy. Wiem, że może to być tutaj trochę takie sprzeczne, bo jak jeździmy na rowerze, no to zależy na tym, żeby ogólnie waga była jak najniższa, ale zaczniesz gubić ogólnie kilogramy, będziesz w deficycie, będziesz jeździł na rowerze, tu się wszystko będzie spinało. Jak na przykład nie dasz sobie tego treningu siłowego, to może być tak, że zaczniesz gubić ekstremalnie dużą ilość masy mięśniowej, co będzie powodowało, że ryzyko efektu będzie ekstremalnie duże, ponieważ będzie Ci metabolizm bardzo spowalniał, bo im mniejsza ilość masy mięśniowej, tym ten metabolizm jest dużo wolniejszy i może to powodować, że będzie tutaj wysokie ryzyko efektu jojo. Plus dodatkowo ta masa mięśniowa tak naprawdę powoduje, że nasz organizm dobrze wygląda, jesteśmy wyrzeźbieni, mamy taką atletyczną sylwetkę. Także też polecam to robić i tutaj polecam robić taki trening dwa razy w tygodniu na ciężarze ciała. Nie jest to taki trening kulturystyczny, tylko bardziej taki trening ogólnorozwojowy. Można go zaplanować pod kątem kolarstwa, czyli będzie on na zasadzie takiej, że będziesz też na tym treningu siłowym robił Elementy, które pracują na rowerze, a nie za bardzo mamy je jak trenować, co może spowodować, że też taki trening da Ci dużo pod kątem kolarstwa, będziesz dużo silniejszy, dużo szybszy, będziesz miał lepszą sprawność, lepszą koordynację. No i tak jak mówiłem wcześniej, wyglądowo też zaliczysz tutaj duży progres, bo wiadomo, taki trening siłowy powoduje, że mamy atletyczną sylwetkę. Nie jest to trening pod przyspieszenie metabolizmu, bo trzeba tutaj dać naszemu organizmowi stymulant do tego, żeby tą masę mięśniową zachował, co będzie powodowało, że nieważne z którego punktu na to nie zobaczymy, to po prostu taki trening siłowy będzie powodował, że będziesz dużo lepiej wyglądał, lepiej się czuł, będziesz zdrowym, sprawnym facetem. Dlatego po prostu polecam to robić. To też nie musi być jak, jakieś czasochłonne, wystarczy, że taki trening sobie wpleciesz dwa razy w tygodniu, nawet w domu, na ciężarze ciała. Jest to taki trening kalisteniczny. Opcjonalnie możesz się zaopatrzyć w gumy oporowe. Taki trening trwa maksymalnie po czterdzieści pięć minut, dlatego no nie widzę powodu, żebyś tego nie robił, zwłaszcza jeśli zależy Ci na tym, żeby właśnie zgubić tą tkankę tłuszczową, mieć zdrową, atletyczną, wysportowaną sylwetkę. Jeśli chciałbyś jednak drogę z gwarancją efektów, z dodatkowym wsparciem, zobacz do mojego opisu, możesz tam umówić ze mną bezpłatną konsultację, gdzie dokładnie omówimy Twoją aktualną sytuację, a ja ze swojej strony przedstawię Ci dokładny plan działania, na czym powinieneś się skupić, żeby zgubić zbędne kilogramy, zgubić zbędną tkankę tłuszczową, dlatego polecam to zrobić. Na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki, że oglądałeś i pozdrawiam.